E, siema widzowie, dzisiaj zagramy w więzienie życie. Dobra, klikamy play i robimy. Resetuję. O, okej. O. Okej. O, robi się. Robi się. Dajemy więzienie. Jestem więźniowcem. Co jest grany? Co jest grany? Gdzie my jesteśmy? Co jest? O! Zacinęło. O, teraz jestem. Dobra, będziemy ubić i policjanta. O, ubijemy policjanta. O, łotek. Kogo nam się... No nie! Co to nienormalni policjanci? No ej, jestem na bubówka. Sprawdźmy, spró spróbujemy uciekać z więzienia. Zaraz on wyciągnie palicator. Palicator. Policja mnie dogoni! Spierdolimy stąd z więzienia. Nie, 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 nie. Co mam zrobić? Ratunku! O, spróbujemy. Ha, ale szybko uciekałem. Ale dobra, zrobimy. A ty spadaj, policjancie. Nie. Nie. On mi dogoni, policjant. Weź idź stąd, policjancie. Nienawidzę policji. Jest dopiero dziewiąta w więzieniu. Kto i po angielsku pisał? <laughs> Ha, ha, ha. Noob, kurde. Uciekam, spróbujemy uciec. Nie chcę, czy był aresztowany, ja nie chcę aresztowany być. Idę po, idę po siebie i jego łeb, łeb, łeb za cztery. Mam czterdzieści dwa procent. O, więźniowiec! Ja też jestem więźniowiem. Proszę zasubskrybować mój kanał, napiszecie komentarz. O, więźniowiec za cztery policjanta. Jeszcze raz. Napiszecie komentarz, dajcie łapek, dajcie mi to siedemset subów, a musicie mi dać to tysiąc subów. Po papi... Yy, a, okej. To już wszystko. O, zaczynamy. Co jest? Jego nie ma. Policji nie ma.
Hał, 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 o, o, twój policji, o, raczej, nie, nie. Myślę. Radiowóz policyjny. No kurde, to zastrzelił. Ha, jestem wolny. I potrzebę i karabin A K czterdzieści siedem. A K czterdzieści siedem ma trzydzieści amunicji na trzydzieści. Trzeba, trzeba osiemset siedemdziesiąt. Mam szykowane sześć amunicji i trzydzieści amunicji. Kogo nas, kogo zastrzelić? E, jak chcecie mi, jak chcecie mi subskrybować, to musicie, e, o, jedziemy. To musicie mi dać, e, chcę mieć e, dużo subów jak youtuberzy, ale jestem youtuberem, mam dopiero sześćset jedenaście e, subów, ale proszę nie odejmować subskrypcji, teraz nie wolno odejmować subskrypcji, tam jest zakaz, nie wolno. O. O, przepraszam kobieto, to pomyłka. O. Nie, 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 nie. On ma szybkiego karabin. On ma szybkości karabin. Już tam jest? Nie ma poli... O! Nie ma policji. To możemy iść. O! Oj! Poli... Nienawidzę policji! Pięć nocy nikogo nie mam na główko. Tam jest na dwór. Wychodzimy z... Ale szybko uciekamy z więzienia. Policja e, mnie dogonił, a więźniowiec zastrzelił, a tym inny mnie zastrzelił, a potem jestem na, nareszcie, na szczęście wolny. Okej, dobra. Czas szykować e, z wojny akcji. I turyś. O, więźniowiec wszyscy idą. Boże, co to tu jest?
O ja pierdzielę! Co to ma być? Oni coś... Co to? Policja jest... <clears throat> Czekaj, coś mi dzieje. O, co to kurde zasieli w więzieniu? Znaczy w więzieniu. Hej, jaki niezniszczani jesteśmy. Mam trzewę i kalampi A K trzydzieści siedem. A, cia, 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 cia. Zasiliśmy w więzieniu. Ha, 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 zasiliśmy w więzieniu. O, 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 o. Strzelimy w więzieniu. Atak! Na torze nikogo nie ma. A! Amunicja skończyła. Jestem, bo moja siostra ciągle gada. O! Więźniów zastrzelił, ale umarł więźniowiec. Stop. Czyli ma psa i stop. Piszemy coś. Subskrybuj mój kanał. Źle pisałem, o, mój kanał, bo ja nagrywam. Jestem youtuberem. Dobra, okej. Czytajcie. <clears throat> Subskrybuj mój kanał, bo ja nagrywam, jestem youtuberem. O, ja pisałem to. Dam, dam. Dobra, skaczemy. A! Idziemy, idziemy, idziemy. I... Idziemy zabić policjantów. <clears throat> A tak szok mi trafi. I otóż yy, w więzieniu w sensie A. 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 A, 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 wynoście stąd. Wieśniące. Mhm.
Umarł prawie. Umarł. Już umarł. Nie! Więźnienie zastrzelił. No nie, słuchajcie. To koniec. Subskrybuj mój kanał, napiszcie komentarze. Dziękuję. Będę jutro też robił. Pa, no cześć.